Praktycznie wszystko gotowe, tor czwarty pusty, więc możemy tak naprawdę przejść już do przedstawiania składów. Na torze ósmym wystartuje Agros Chełm. Julia Dziurawiec, Wiktoria Gajosz, Wiktoria Wdowiak, Julia Kawałek. Tor siódmy AZS UMCS Lublin w składzie Małgorzata Pojęta, Michalina Grudzińska, Amelia Czwodzińska i Natalia Szukała. WLKS Wrocław na torze szóstym, Łucja Blum, Jagoda Pytel, Zofia Kozłowska, Oliwia Gapińska. CSIR Dąbrowa Górnicza, Kinga Mucha, Julia Przewieźlik, Zuzanna Sraga i Paulina Nawrot. Tor czwarty jest akurat pusty. Tor trzeci Stal Ostrów Wielkopolski, Julia Podruczna, Oliwia Klar, Dagmara Adamcio, Inga Kanicka. Tor drugi Agros Zamość, Aleksandra Beńko, Aleksandra Tarnowska, Anna Bibik i Amelia Kuźniarz. I tor wewnętrzny Budowlani Częstochowa w składzie Aleksandra Lipska, Kinga Woś, Oliwia Cyrulińska i Maja Jundził. W minionym roku 47 sekund, 47 setnych starczyło do mistrzostwa. Rekord Polski 45,49. I też nasz operator także wskazuje na najmocniejszą sztafetę. Też mamy czasy z tego sezonu i właśnie Ostrowianki jako jedyne przebiły barierę 48 sekund. O medale może natomiast, albo nawet pokrzyżować plany może mocno Dąbrowa Górnicza. No to jedziemy naprawdę na najwyższych obrotach. Od toru trzeciego tam akurat ruszyła na pierwszej zmianie Julia Podruczna. Ona przekaże Oliwii Klar pałeczkę i już w tej chwili wydaje mi się na przeciwległej prostej jest naprawdę bardzo dobrze dla Ostrowianek. Jak wygląda Dąbrowa Górnicza na drugiej zmianie? Julia Przewieźlik biegła, teraz już przekazała pałeczkę Zuzannie Sradze. Natomiast ostatnia zmiana po stronie Ostrowa to już Inga Kanicka i to może być bardzo mocny finish, jeżeli chodzi o drugie miejsce. Tutaj Dąbrowa Górnicza i Paulina Nawrot, a więc siedmioboistka. Czy ona dobiegnie jako pierwsza? No nie, nie miała tutaj szans, żeby dogonić tutaj Stal Ostrów Wielkopolski. Zegar nam się nie zatrzymał. Czy to będzie wynik lepszy niż w zeszłym roku? Tak jak powiedziałem, 47,47 jest lepszy. 47,22. Stal Ostrów Wielkopolski broni tytułu mistrza Polski w sztafecie sprinterskiej. Drugie miejsce MOS CSIR Dąbrowa Górnicza z czasem 47,58 i brąz dla AZS-u UMCS Lublin.